Ruszył piąty sezon pruszkowskich śniadań w parku. W zeszłym roku ze względu na jubileusz stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości przygotowanej ofercie towarzyszyły akcenty historyczne. Tym razem postawiono na ekologię, czyniąc ją tematem przewodnim tegorocznych śniadaniowych spotkań.
Zaczęliśmy zastanawiać się, jak rozpropagować taką chęć w ogóle podjęcia pewnych zmian w naszym codziennym życiu. Od początku śniadania w parku były nastawione na taką refleksję, na takie danie od siebie trochę więcej naszemu otoczeniu albo środowisku. I to jest właśnie ten moment, kiedy skupiamy się bardzo na środowisku i na rodzinie, na ochronie życia też. Może powiem tak górnolotnie, ale też inspiracją była encyklika papieża Franciszka, wyjątkowa w ogóle w historiach Kościoła, Laudato Si, traktująca o tym, jak w ogóle odnosić się w swojej świadomości do, do, do ziemi, naszej Matki Ziemi.
Oprócz stanowisk stawiających na ekologię, mieszkańcy mogli skorzystać z innych różnorodnych propozycji. Jak co roku śniadania promują lokalne inicjatywy, w tym wolontariat. Tradycyjnie nie zabrakło Pruszkowskiego Stowarzyszenia na Rzecz Zwierząt, do którego podczas tej edycji dołączył również Pruszkowski Dom Tymczasowy. Ofertę uzupełniały zajęcia relaksacyjne, stanowiska beauty i animacje dla dzieci. To właśnie atrakcje przygotowane dla najmłodszych cieszyły się szczególnym zainteresowaniem. Oprócz malowania buziek i zabaw z chustą, emocji dostarczyła obecność iluzjonisty.
Dzieci nie bardzo, oni bardzo nie lubią sztuczki magiczne. Oni lubią zbawić, oni lubią, że to jest śmieszne. Oni nie lubią, że oni nie rozumieją, nie rozumieją, o co chodzi, bo oni mają to codziennie. To znaczy oni lubią, że, że to jest śmieszne, że ja, ja robię błędy specjalne, że oni śmieją dla mnie i oni widzą, że to jest śmieszne, wygodnie. I od momentu, kiedy oni się już relaksuje, e, zaczyna ten prawdziwa magia. Dorosły już e, to jest łatwiej, bo dorosły prosto do czary mary i to działa.
A jak pan ocenia pruszkowskie dzieci? Są rezolutne i błyskotliwe?
Bardzo fajnie są. To jest, to nie jest mój pierwszy raz w Pruszkowie, ale to jest mój pierwszy raz do ten piknik i bardzo fajnie, atmosfera jest super, wszyscy są zadowoleni, pogoda jest nawet dobry i tak, fajnie, fajnie atmosfera.
Dzięki temu, że śniadania są jednym z projektów realizowanych w ramach budżetu obywatelskiego, w tym roku udało się zaplanować ich więcej. Przewidziano pięć spotkań. Kolejne w niedzielę drugiego i szesnastego czerwca, tradycyjnie w Parku Kościuszki nieopodal Pałacyku. Każde z zaplanowanych śniadań będzie się od siebie różnić, jednak wspólnym mianownikiem będzie promocja ekologii.